Bazylokio. Wszyscy gotowi na nową bajeczkę?
Ej, ej, hej, coś mi siedzi na ogonie. Nie, o, to tylko ja. Hej, czy ty czasem nie urosłeś?
Kłopoty z ogonem? Tak było w bajce o Bazylokiu.
Jedną chwilkę. Czy to coś jak bajka o Pinokiu?
Dokładnie taka sama, tylko inna. Bajkowirze, bajkowirze, ziza zańce. Czas bajeczkę nam powiedzieć w swojej bajkobańce. Dawno, dawno temu żył sobie samotny lalkarz o imieniu Zipetto.
Tak, znowu wygrałem! Tak znowu wygrałem, tak znowu wygrałem, tak znowu wygrałem. O, Bazylokio, tak bardzo chciałbym mieć prawdziwego towarzysza.
Ta, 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 tam!
Rety, księżniczka wróżka.
Dokładnie! I mam zamiar spełnić twoje życzenie, bo tym zajmują się księżniczki wróżki.
Serio? Zostaniesz moją towarzyszką zabawy?
Um, nie do końca. Sam zobacz. Jupiti, japiti, kołki w płocie. Jesteśmy żywi i ty już też, kocie!
Hej, ja się ruszam! Rety, ja żyję! Jestem głodny. Da mi ktoś jeść?
Rety, zmieniłaś moją lalkę w prawdziwego kociego towarzysza zabaw.
Z prawdziwym futerkiem i prawdziwymi wąsami! Prawdziwym brzuszkiem, który wciąż jest pustawy. I patrzcie na ten ogonek. Przystojny ze mnie kot.
Oczywiście, że tak. Znam się na tym. Dobrze, lecę zająć się innymi sprawami księżniczek wróżek. Papatki! I pamiętaj, bądź dobrym koteczkiem!
Pa! Dzięki za super ogonek!
Mój własny prawdziwy przyjaciel. Co zrobimy najpierw? O, już wiem, nie ruszaj się.
Okej, nie ruszam się. Para wciąż głodny. O, to wygląda bardzo smacznie. Mm, niam, niam. Mm. Pychota! Mm. A to co? Rybne snickersy? Ja kocham te rybne snickersy! Mm, mm. A, Zipetto kazał się nie ruszać. Zezłości się! I powie księżniczce wróżce. A ona znowu zamieni mnie w lalkę. O nie!
Patrz, mam dla ciebie... Co tu się stało? Ty tak nabałaganiłeś?
Ja? I bałagan? Chodzi o ten mały chaos? Nie, to wcale nie byłem ja! A!
Twój ogon właśnie się wydłużył.
Co? Wydaje ci się.
Patrz, znowu się wydłużył.
Nawet jeśli, to nie przeze mnie! Ua!
Zdaje się, że twój ogon rośnie, kiedy mówisz jakieś kłamstwo.
Ja nigdy nie kłamię!
Jestem najszczerszym kotem na świecie! Wow! I nawet jeśli kiedyś kłamałem, na pewno bym przestał! Wow! Bo szczerze, uważam, że bardzo nieładnie jest kłamać! Wow! I nigdy bym nie kłamał, że nie kłamię! Wow! Uff, zaraz wracam. Muszę tylko iść do łazienki. Dziękuję.
Zaczekaj! Bazylokio? Nie uciekaj! Wracaj!
Przepraszam wszystkich za tę nagłą przerwę i dziękuję wam za waszą cierpliwość.
Hej, dlaczego stoimy?
Powiedziałem, że dziękuję wam za cierpliwość!
Już dobrze. Ojej.
Bazylokio? Bazylokio! Tu jesteś! Na szczęście nic ci nie jest.
E, tak, nic. Jestem cały i zdrowy. Miau! Uff.
Ech, nigdy nie słuchają.
Kto, ja? Nie, pomyliłaś chyba koty. Uff.
Kłamałeś cały czas, od kiedy cię ożywiłam?
Nie, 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 nie. Wcale nie cały czas. Tylko kiedy coś mówiłem. Mój ogon, on, on się skrócił.
Teraz musisz mówić tylko prawdę.
Bałem się, że znów zamienisz mnie w lalkę za bycie złym kotkiem.
Jesteśmy przyjaciółmi, zniosę mały bałagan.
Serio? No więc to ja to wszystko zrobiłem. Zjadłem łakocie, wypiłem sok, zrzuciłem wszystko ze stołu w trakcie tańca i kiedy mówiłem, że nie kłamię, kłamałem! Haha, niezły skłon! Sorki, nie chciałem popsuć wam herbatki! Przepraszam za utrudnienia!
I to rozumiem! Wracamy na trasę!
Haha, kocham życie! Miau! To też przeze mnie. To zagramy w warcaby?
I już zawsze żyli szczerze i szczęśliwie. Koniec.
Świetna bajka, Tru!
Zwłaszcza ta część, w której pomaga im księżniczka wróżka.
Dzięki! Ogonek wciąż za długi Bazylii?
Nie. Jest idealny taki, jaki jest. I nigdy nie stwarzasz kłopotów, co? <laughs> Nie łaskocz mnie. <laughs> No dobrze, wystarczy. <laughs> Właśnie mówiłem wszystkim, jaki z ciebie dobry ogonek. <laughs> Bądź dobrym ogonkiem. No już, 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 przestań.
Kot i magiczna roślina.
Snickersy, snickersy, takie duże i apetyczne, pyszne.
<laughs> Czy znowu śniłeś o olbrzymiej rybno-snickersowej piramidzie?
Lepiej! Śniłem sobie właśnie o ogromnym, snickersowym gigancie! Był taki wielki tru, naprawdę olbrzymi, największy snickers, o jakim tylko można pomarzyć.
Brzmi zupełnie jak bajka o kocie i magicznej roślinie.
Roślinie? Chwileczkę, to coś jak bajka o Jasiu i magicznej fasoli?
To jest dokładnie ta sama bajka, tylko inna. Bajkowirze, bajkowirze, ziza zańce, czas bajeczkę nam powiedzieć w swojej bajkobańce. Dawno, dawno temu żył sobie milusi kotek o imieniu...
E, Barnaba, Bartłomiej, Bazylion!
Nazwijmy go Bazyl. Bazyl uwielbiał rybne snickersy.
Uwielbiam jeść rybne snickersy. Cześć, pisklaczki! Wy też lubicie wrzucić snickersika do dziobka?
Dobroduszny Bazyl podzielił się snickersami z pisklaczkami.
A? Na serio muszę? A, no dobra, proszę. O, jak zajadają. <laughs> Nie zapomnijcie się podzielić! O, słodziaczki. Ej, reszta jest moja! Ej, co robicie? Nie, przestańcie! Pamiętacie o dzieleniu się? Zostawiłyście mi jednego snickersa? Cóż, to chyba dzielenie się. Teoretycznie. Uuu, bardzo ładny. Oby smakował tak, jak wygląda. Mm, o, o, ten Snickers prawie złamał mi ząbek!
Ale kotek nie wiedział o tym, że to nie był żaden zwyczajny Snickers. To był magiczny Snickers.
A? Pachnie rybką. Wygląda nieźle i rośnie aż do samego nieba! To wielka, snickersowa roślina. Założę się, że jest tam gazylion rybnych snickersów. Wysoko tu, naprawdę. Nie wiem, czy dam radę dotrzeć na sam szczyt. O nie, wy nie! O,
I Bazyl wspinał się tak szybko, jak potrafił, by jako pierwszy dotrzeć na szczyt.
aha! Co, pisklaki, nie dajecie rady, co? Dobrze, wasz czas minął. Teraz sam pójdę po wielkiego snickersika.
Fi, fa, fa, fam. Mniam, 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 mniam.
Okej, co to było? Wielki zamek? Nie zauważyłem go wcześniej.
Fi, fa, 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 mniam, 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 mniam.
A! Muszę się śpieszyć!
Fi, fa, fa, fam. Mniam, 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 mniam. Fi, fa, fa, fa.
Witaj, olbrzymie! Wybacz, że mój Snickers urósł tak, że przebił twoją chmurę. Wezmę tylko tego tyciego Snickersika i zniknę. <laughs> Proszę, nie jedz mnie!
Mmm. Mniam, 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 mniam.
Powinienem przewidzieć taki koniec. Wszyscy kochają Snickersy! Żegnaj, wielgachny Snickersiku! Będę tęsknił. Chodźcie, czas wracać do domu.
I Bazyl zaczął schodzić w dół bez gigantycznego Snickersa.
Okropna historia! Opowiedz mi nową!
Cii, to jeszcze nie koniec. Poczekaj, teraz będzie najlepsze.
Fi, fa, fa, fam.
Eee!
Mniam, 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 mniam.
Nie, panie olbrzymie, ja, ja nie jestem smaczny. To znaczy, może jestem, ale pewnie nie. Mógłbyś sobie uszkodzić ząb.
Dzielić?
Zebrałeś więcej wielgachnych Snickersów? I chcesz się podzielić ze mną?
I tak dzielili się swoimi wielkimi Snickersami. Wielgachnymi, chrupiącymi, najlepszymi Snickersami, jakie Bazyl w życiu jadł.
Fi, fa, fa, fa.
Niam, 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 niam!
O, o, o.
Wszystko tu jest prawie idealnie. Brakuje nam już tylko jednej niesamowitej, fantastycznej, niewiarygodnej przekąski.
I wszyscy zajadali długo i szczęśliwie. I koniec.
Ale super bajka!
<laughs> Ponieważ było o miłym olbrzymie i dzieleniu się?
Nie, bo była o tym, jak wyhodować wielgachnego Snickersa. Dalej mały rośnij, piękny i wielki, no dawaj!
<laughs> Och, Bazyli! Skalny król!
Wszyscy gotowi?
Jasne! <gasps> Mm, mm.
E, ja, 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 ja chyba nie rozumiem.
Mm, mhm.
O, o, ja wiem, kim jesteś!
Mm, mm.
Kłębuszką!
O, <laughs> odgadłaś, Tru. Twoja kolej.
Um... Aha!
Ha?
Hmm?
Hmm?
O, ja już wiem! Jesteś Yeti!
<laughs> Odgadłeś, Bazyli! Twoja kolej.
O, okej. To, to, to będzie dobre. Jestem w tym dobry. Pomyślicie, że zamieniłem się w Rockiego. <laughs> Ups, wygadałem się, prawda?
Tak! <laughs> Udawanie kogoś innego jest fajne.
Hmm, jest o tym jakaś bajka.
Tak, o żabim królu, z tego co pamiętam.
Mam bajkę dokładnie o tym samym, tylko trochę inną. Bajkowirze, bajkowirze, ziza zańce, czas bajeczkę nam powiedzieć w swojej bajkobańce. Żył sobie kiedyś król, który podróżował do najdalszych zakątków swego królestwa, pomagając poddanym.
Następny.
Moja skakanka się splątała. Tak!
Ha, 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 uwielbiam pomagać poddanym. Ha. Nawet jeśli to znaczy, że muszę siedzieć na tronie cały dzień.
Mój balon zrobił...
Kto następny, mój drogi Heroldzie?
To już wszyscy, królu. Nie ma już absolutnie nikogo w potrzebie. O nie, wybacz, wybacz, jest jeszcze jeden ktoś.
Ja widzę!
Czy teraz to już wszyscy?
Niech sprawdzę.
Ach, zawsze zostaje jeszcze ktoś. Ojej, co za radosne dźwięki! Ach, co za widok! Och, jak fajnie być małym, szczęśliwym, beztroskim rokim, skaczącym po lagunie. O nie, nie, nie przerywajcie! Ech, proszę wróćcie do zabawy. Ja już sobie idę. Cóż, wracam do pomagania poddanym różdżką, ale być może znajdę czas na jeden mały skok. <laughs> Ha, ha, ha. Dobrze, niech się stanę na chwilę gładki i skoczny. Ha, ha, ha.
A, król będzie zadowolony. Już naprawdę nikt na niego nie czeka. No, może jeszcze jeden ktoś. Mój panie, dobre wieści! Jeszcze jedna osoba. To już ostatnia. Wasza wysokość? Gdzie on się podział? Królewska różdżka? Ale gdzie jest król? Nigdy bez niej nie wychodzi. Wasza wysokość! Nasz królu! Jeśli szukasz swojej różdżki, znalazłem ją! O, witaj, malutki Roki. Widziałeś gdzieś króla? Yy, wybacz, maleńki, ale nie władam rokickim. A, chyba już rozumiem. Chcesz króla o coś poprosić? Na pewno mógłby ci pomóc, ale najpierw go znajdźmy. O, wybacz, maleńki, jedynie król może używać swojej królewskiej różdżki. Nie martw się, zaraz go przecież znajdziemy. Wasza wysokość, gdzie jesteś? Już tylko jedna prośba. O, oczywiście jeszcze twoja. Yy, wasza wysokość, gdzie jesteś? Ty właśnie próbowałeś ukraść królewską różdżkę. Schowam ją w bezpieczne miejsce. Ha? Hej, moja trąbka! Wracaj tu! Mam cię! Ha? Eee, ty się unosisz? Czy to ty, mój panie?
To cały czas byłem ja.
Wasza wysokość, proszę mi wybaczyć, nie wiedziałem.
Przyjmij moje skoczne przeprosiny, mój lojalny heroldzie. Ha, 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 obiecuję, że będę uprzedzał, zanim wyjdę.
<laughs> Ciekawie się zmieniłeś, królu.
Ha, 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 ha. Na oliwkowe obietnice! Ha, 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 ha. Znajdzie się czas na zabawy, gdy załatwisz pilne sprawy.
<laughs> Została jeszcze jedna prośba, przysięgam.
Ojej, mam nadzieję, że długo nie czekali. Proszę, niech wchodzą.
Cóż, mój panie, ta ostatnia prośba jest ode mnie. Chciałem, byś poszedł sobie poskakać po skocznej lagunie.
Ha, ha, ha! Oczywiście! Przez cały dzień o tym marzyłem. No to chodźmy poskakać! Ho, ho!
Ha, ha, ha!
Hi, hi, hi!
Hehehe!
Ho!
I król z Heroldem świetnie się razem bawili, skacząc aż do zachodu słońca. I koniec.
O, bardzo chciałbym tak skakać.
To frajda!
Bazyli, stałeś się małym Rokim?
Ha! Mówiłem, że wymiatam w tę grę! Jestem najlepszym możliwym Rokim, mam rację? <laughs> Ta bajka rządzi.
Tęczowy Kopciuszek. Dzięki za posprzątanie przed bajeczką, maluszki. Uuu, znalazłeś zaginiony skarb.
To jest mój milusi koci bucik! Dzięki! Jest mniejszy niż myślałem. Ups.
<laughs> To mi przypomina bajkę o kimś innym, kto zgubił swój bucik. Tęczowy Kopciuszek.
Znam bajkę o Kopciuszku.
To prawie ta sama bajka, tylko inna. Bajkowirze, bajkowirze, ziza zańce. Czas bajeczkę nam powiedzieć w swojej bajkobańce. Dawno, dawno temu były sobie dwie siostry. Tęczowy Kopciuszek i Gryzelka.
Książę szuka nowej królewskiej tancerki i zaprasza mnie! Oj, nas, na próbę!
Tańce? Nie potrafię tańczyć tak dobrze jak ty.
Nikt nie potrafi, nie martw się. Gdy zacznę wywijać moje piruety, nikt na ciebie nie spojrzy.
Racja, wszyscy będą zajęci tobą, więc ja będę mogła poćwiczyć swój taniec.
Mhm, tak.
Wow!
Eee, wiesz co? Może powinnaś zostać w domu. Dla własnego bezpieczeństwa. Do później!
Chciałabym umieć tańczyć bez upadania.
Czy wypowiedziałaś życzenie? Jestem twoim kociwróżem.
Wow, to ja mam swojego koci wróża?
No jasne. I nalegam, byś poszła na tę próbę, by pokazać wszystkim swoje niesamowite taneczne ruchy.
Ale za każdym razem, gdy tańczę, przewracam się.
To już przeszłość! Magiczne tęczowe taneczne buty! No, czas już iść. Nie chcesz się spóźnić, co?
Ale, ale, ale...
Baw się dobrze, tęczowy Kopciuszku! Tańcz tak, jak tylko ty potrafisz! A twoje nowe magiczne buty zrobią resztę! Tak sądzę.
Nieźle! Kto następny?
Ups, sorki!
Wow!
Rewelacyjnie!
Okej, buciki, pokażcie, co potraficie. Wow, wow, wow! Huh? Nie upadłam! To te magiczne buty! Nie upadłam dzięki nim! Ja się nie przewracam! Ui!
Zatrzymać muzykę! Tęczowy Kopciuszku, nauczyłaś się tańczyć?
No...
No, to w takim razie wyzywam cię na pojedynek!
Pojedynek?
Uwielbiam pojedynki.
Ła!
Niech wygra najlepsza. Zaczynajcie. Twoja kolej.
O! No dobrze, buciki. Nie pozwólcie mi upaść. Ja! <laughs> Ja tańczę! Ja tańczę!
Kto to jest? Jej taniec jest niesamowity. Stój! Zaczekaj! Muszę się dowiedzieć, do kogo należą te buty.
Następnego dnia książę przymierzał buty każdej dziewczynce w królestwie, aż został mu tylko jeden dom.
O, książę!
Szukam najlepszej tancerki w królestwie, właścicielki tych tęczowych butów.
O, masz na myśli mnie, a to są oczywiście moje buty.
Na pewno? Wyglądają na za duże.
W takich dobrze się tańczy. Dają swobodę ruchów. Widzisz?
O, witaj! Zechciałabyś przymierzyć te buty?
O, jak chcesz. Proszę.
Nie, dzięki, Gryzalko. Zatańczę tak, jak potrafię najlepiej. Teraz albo nigdy. Wow, wow!
To byłaś ty! Wszędzie bym poznał te taneczne ruchy. Jesteś najbardziej interesującą tancerką, jaką widziałem. Proszę, bądź moją królewską tancerką od teraz aż do wieczności.
Dobrze, ale tylko razem z moją siostrą Gryzalką.
A ty nauczysz ją swojego stylu. No jasne!
Co? Poważnie? Ach.
I wszyscy tańczyli sobie długo i szczęśliwie. I koniec.
O, świetna ta bajka, Tru. A gdzie jest mój milusi koci bucik?
<laughs> Wiesz, wydaje mi się, że bardziej pasuje komuś innemu, Bi.
Haha, wygląda przesłodko. Prawie tak jak pewien kotek. Gdy się obudzi, chcę ją z powrotem.
<laughs> Och, Bi.